Witam serdecznie, jestem Luki. W dniu dzisiejszym chciałem nagrać Wam krótki poradnik, jak dodać teksturki UDIM do modelu. Jak wiecie, w Farming Simulatorze 2019 w zasadzie Giants dodał predefiniowane tekstury, tak? Co to daje? No, daje to nam możliwość pominięcia tworzenia tekstury diffuse dla modelu. Jak widać, wachlarz tekstur jest dosyć, dosyć spory. Tutaj na tym screenie, na tym zdjęciu widać wszystkie możliwe do wyboru tekstury, tak? I generalnie tak, te, które mają pojedynczą cyferkę od 1 do 7, są to tekstury RGB. Co to znaczy? To znaczy to, że można nadać im dowolny kolor oraz dowolną fakturę materiału, tak? Czyli na przykład pod dwójeczką, jak sobie ustawimy w programie 3D, tak, dla danego modelu dwójeczkę, to będzie to materiał typu chrom, tak? I do tego będziemy mogli mu nadać jeszcze dowolny kolor, tak? Jaki tam będziemy sobie chcieli, tak? Dalej, jeżeli chodzi o te materiały powyżej, tak, z podwójną cyfrą, są to materiały predefiniowane, które nie dają możliwości wyboru ani faktury materiału, ani też koloru, tak? One są z góry nadane przez Giants i jeżeli wybierzemy sobie na przykład 0,8, ja później pokażę, o co chodzi, tak? Jeżeli sobie wybierzemy 0,8, tak nie będzie możliwe już w Giants Editorze tego koloru zmienić, tak? Tego rodzaju materiału. Jak widać, mamy tutaj malowany metal, kolor taki szary, malowany plastik, chrom, miedź, galvanized metal, guma, stary malowany metal, czyli jak widać faktura jego jest taka już troszeczkę podrapana i tak dalej. To jest bodajże jakiś materiał syntetyczny na tapicerki. No generalnie, no, co ja będę tutaj wszystkie przedstawiał. To zdjęcie jest dostępne na stronie Giantsa, sobie może każdy pobrać, tak? I na podstawie tego dobrać odpowiednie tekstury dla modelu, tak? Znając już rodzaj tekstur, jakie tutaj Giants oferuje, rodzaj materiałów, przechodzimy dalej. Należy uruchomić program do grafiki trójwymiarowej i wczytać swój model, tak? Tylko że zanim to zrobicie, trzeba ściągnąć do programu wtyczkę, tak? Ja konkretnie korzystam z Autodesk Maya i tutaj na tej stronie, na GitHubie Użytkownik Steenwop, nie wiem, jak to się czyta, whatever, udostępnił coś takiego jak AutoTools. W tym przypadku jest to konkretnie narzędzie do programu Autodesk Maya. Jak widać, Maya 2017 lub wyżej, tak? Więc to też trzeba mieć na uwadze. Tak? Należy to narzędzie pobrać i dodać do programu, tak? Z tego, co wiem, do Blendera też taka wtyczka istnieje, natomiast ja tam pomijam Blendera, ponieważ go nie używam. Tu instrukcja instalacji wtyczki jest, nie będę wchodził w szczegóły. Jak już macie to wtyczkę, należy uruchomić program, w tym przypadku Autodesk Maya i może tak, pokażę na półce, utworzę sobie półkę Giants i tutaj jest wtyczka, o której mówię, AutoTools by Wopster. Ok, już tutaj sobie wcześniej przygotowałem taki wstępny, pokazowy model. Teraz jest to 7 sześcianów. Generalnie nie będę tutaj wchodził w jakiś mocno szczegółowy model. Tak? Model jest to pojedynczy model, żeby mniej więcej mógł powiedzieć, pokazać o co tu chodzi, jak już wyeksportuję do Giants Editora. Dalej. Naturalnie chodzi tutaj o siatkę, a jeszcze mam tutaj siatkę standardową z pierwszego sześcianu. Nie będę wchodził w szczegóły, jeśli chodzi o układanie siatki UV, skorzystam z opcji automatycznej. Każdy tam modmaker, czy osoba, która coś modeluje, wie mniej więcej, jak sobie ułożyć siatkę i ma swoje preferencje, więc ja nie będę tutaj w te szczegóły wchodził. Dobra, jak już mamy siatkę rozłożoną, tak, tutaj oś X, Y, tak, są te wzdłuż osi. I teraz tak, po uruchomieniu narzędzia tego AutoTools mamy to, co mniej więcej wtedy widzieliśmy na tym zdjęciu, czyli indeksy oznaczone jedną pojedynczą cyfrą, jak i indeksy oznaczone dwiema cyferkami, tak? Tak jak mówiłem, indeksy od 0 do 7 dają możliwość wybór faktury materiału oraz jego koloru. Indeksy z podwójną cyfrą są to indeksy, które mają predefiniowany materiał, nie ma możliwości tego materiału w przyszłości już w Giants Editorze zmienić, tak? To jest tylko i wyłącznie do wyboru tutaj, do ustawienia w programie graficznym. No i dobra, przechodzimy teraz już do nakładania UDIM, siatki UDIM. Do tego celu trzeba sobie zaznaczyć, powiedzmy, na modelu inaczej. Nakładając tekstury, po prostu dla każdego elementu, każdego detalu na modelu trzeba wybrać odpowiedni materiał, tak? Czyli jak mam tutaj model składający się z tych siedmiu sześcianów, to tak, zaznaczam sobie, no powiedzmy, nie będę się rozdrabniał, zaznaczę sobie pierwszy sześcian, tak? Załóżmy, że ja chcę, żeby on miał kolor, dawał możliwość zmiany koloru, więc ustawiam sobie indeks 0. Co się dzieje? Na siatce UV, jak widać, ścianki dedykowane dla elementu, które zaznaczyłem, przesunęły się mają inne współrzędne, tak? Odpowiadające temu indeksowi. Dalej, przechodzę do kolejnego detalu, któremu chcę nadać kolor. A załóżmy, że mu też dam, chcę też, żeby była zmienny kolor, żeby była możliwość ustawienia koloru, ale chcę, żeby miał inną fakturę niż materiał pierwszy, tak? Więc daję indeks 1, jak widać, on się też przesunął, tylko że już w inne miejsce. Dobra, przechodzę do kolejnego detalu. Ja chcę, żeby to była guma, tak? Czyli tutaj pod piąteczką jest guma. Chcę, żeby to była guma, bo to jest jakiś tam gumowy element, nie wiem, uszczelka, szyb i tak dalej. Wybieram gumę. Co się dzieje? Jak widać, siatka się przesunęła też w inne miejsce na osi. Dobra. Następny. Zaznaczę sobie kolejny element i chcę, żeby to był chrom. No to wybieram sobie dwójeczkę, tak? To też się przesunęło. Dalej. Tutaj jest, no powiedzmy, jest to jakaś maska, pokrywa silnika czy coś. Chcę, żeby to było albo inaczej. Jest to blok silnika, a tak tutaj nie przewiduję zmiany koloru. Chcę, żeby on był czarny, tak? Więc pod szesnastką biorę Painted Metal. Naturalnie Painted Metal, w tym przypadku jest to kolor czarny, tak? Jak widać, pod szesnastką jest Painted Metal, ale i pod 00, tak? O co chodzi? O to chodzi, że po prostu one mają dwa różne kolory, tak? Jak weźmiecie sobie zdjęcie tutaj z materiałami, tak? Painted Metal pod 00 jest, jak widać, kolor taki szary, a pod szesnastką jest czarny, tak? Więc na podstawie tego tutaj zdjęcia możecie dobierać sobie materiały, które będziecie chcieli mieć na modelu i musicie o tym pamiętać, tak? Bo można się zdziwić. Nagle okazuje się, że źle dobierzecie tutaj cyfrę, tak? Zamiast powiedzmy 16 dacie 00, no i okaże się w Giants edytorze, że model jest nie w tym kolorze, no i niestety trzeba wrócić się do programu 3D. Dobra, kolejny element, niech to będzie powiedzmy Painted Plastic, tak? I jeszcze ostatni element, Niech to będzie, a załóżmy skóra. Dobra. I tym sposobem cały model jest, że tak powiem, ma przypisane odpowiednie, wszystkie elementy ma przypisane w odpowiednie miejsce na siatce, tak jak sobie zaplanowaliśmy, tak? Naturalnie czym bardziej złożony model, tym więcej jest roboty przy tym, tak? To jest tylko prosty model do testów, do celów tutoriala, więc to idzie szybko. Natomiast bardzo złożone modele, to powiem Wam szczerze, jest zabawy co niemiara, żeby to zrobić dobrze i precyzyjnie, tak? Dobra, jak już mamy dodane tekstury, ułożoną siatkę, tak jakbyśmy chcieli za pomocą narzędzia, można to zamknąć, wybrać sobie model i wyeksportować go, a wyeksportuję go powiedzmy na pulpit, tak? Model testowy i eksport. Model został wyeksportowany, mam go na pulpicie i trzeba go dalej jeszcze obrobić, ponieważ tu samo to co zrobiłem w programie trójwymiarowym, to nic, to jeszcze nie jest koniec, tak? Jak widać, utworzę sobie światło, jak widać, kolor modelu jest biały. Tutaj się niestety nic nie zmieniło. No właśnie. Ponieważ są jeszcze dwie kwestie, tylko sobie skopiuję jeden plik, który jest niezbędny do tego, żeby to działało. I teraz tak, jak jest model już wyeksportowany, gotowy, teoretycznie gotowy do działania, wiadomo, jeżeli to ma być model ruchomy i ma być to część modelu, powiedzmy ciągnika, to może nie będę wchodził w szczegóły tam, które nie dotyczą tutoriala. Tak, jak już jest model gotowy, należy otworzyć zakładkę Material Editing. I tak, przede wszystkim trzeba dodać gloss map. Pominąłem kwestię normal mapy, ponieważ nie jest to w tym momencie istotne i nie wpływa na proces tworzenia UDIM-ów, tak? Ale niezbędna jest gloss map. Bez tego nie ma możliwości odtworzenia, że tak powiem, uruchomienia shadera, tak? To shader tak naprawdę nakłada kolory podług tego, jak model został rozłożony na siatce UV. Więc trzeba dodać shader. Najlepiej jest to wziąć, znaczy inaczej, pierwsza gloss map jako pierwsze, tak? Czyli trzeba dodać teksturę specular tak naprawdę. To jest ta, którą ja sobie tutaj skopiowałem. Jak już mamy teksturę, trzeba rozwinąć listę shaders i dodać shader Vehicle Shader, tak? Bo on tutaj pełni funkcję taką, jak gdyby uzupełnienie tego UDIM-u. Bez tego shadera nie da rady nic zrobić, tak? W przypadku Farminga 19 wszelkiej maści shadery pobieram z folderu, wskazuję z folderu gry, żeby te paczki z modelami były jak najmniejsze i bez zbędnych plików. Więc otwieram shader. Co się stało? Jak widać, już tutaj coś się zadziało, tak? Coś nam się zmieniło. Chociaż to jest cały czas jeszcze nie wszystko, ponieważ wybierając shader należy mu dodać wariację, w tym przypadku color mask. I et voilà, jak widać się dużo zmieniło, tak? Czyli materiał chrom, który dodawaliśmy, jest chrom, jest no, typowy chrom, przy czym jego koloru ani tutaj faktury nie da się już zmienić, tak? Jest to typowy, no to jest element modelu, któremu nadaliśmy kolor chrom, czyli na przykład mogą to być tłoki siłowników, tak? Dalej. Tutaj jest element, gdzie to jest bodajże czarny plastik. Już nie pamiętam dokładnie, co tam nadaliśmy. Jak widać, każdy z tych elementów ma tam swoją fakturę, inaczej reaguje na światło i tak dalej, tak? I tak jak powiedziałem, i tak jak ustawiłem na początku, dwa pierwsze sześciany dają nam możliwość zmiany koloru. Pozostałe, według materiałów, które wybrałem, są bez możliwości zmiany ani koloru, ani faktury, tak? Jak podjedziemy sobie z bliska z modelu, to można dostrzec tutaj, że to jest skóra, tak? Więc nie będę wchodził tu już tam w szczegóły, każdy sobie będzie dobierał to, jak będzie chciał, tak? Natomiast jeszcze wrócę do możliwości wyboru koloru, tak? Czyli tak, tam wskazywałem wcześniej, że kanały od 0 do 7 z pojedynczą cyfrą dają możliwość wyboru koloru. No więc tym kanałom tam na zdjęciu odpowiadają kolor mat od 0 do 7, tak? Jeżeli ten model by miał wszystkie sześciany z możliwością wyboru koloru i faktury, to w zależności od wybranego kanału tutaj można byłoby zmienić kolor, tak? I na przykład dla zera, a dajmy na to 0, wpiszę same zera, tak? 0 i 0. Dało to odpowiedzi kolor czarny, a na przykład połówki To jest wtedy kolor szary i cała reszta to już w zależności jak to co woli. Generalnie program korzysta tutaj z palety RGB. Giants nawet udostępnił kalkulator RGB, gdzie można sobie na podstawie ogólnodostępnej w sieci palety kolorów wybrać odpowiednie tutaj wartości, które należałoby wpisać w tym miejscu, <clears throat> żeby uzyskać kolor, który nas interesuje, tak? Dobra, czyli tak jak pisałem, materiał 0, co zmieniłem, i tak, i materiał drugi, no to na przykład damy mu co? A powiedzmy taki kolor, niech będzie. Dobra, i to by było, jeśli chodzi o kolor, tak? Wspomniałem też, że można zmienić tutaj fakturę materiału. I oczywiście jest to jak najbardziej możliwe i odpowiada za to czwarta kolumna, tak? I tutaj znowu 0, 1, 2, 3 i tak dalej, i tak dalej. A skąd to brać? Bardzo prosto. Wystarczy sobie wpisać tutaj wartości od 0 do w tym przypadku 308, gdzie 0 odpowiada za painted metal, a na przykład a powiedzmy 14 za drewno, tak? I w zależności od tego, jaki wpiszemy, wybierzemy stąd sobie cyfrę, liczbę i wpiszemy tutaj, taką uzyskamy fakturę materiału, tak? Na przykład o 16, 14. Jak widać, to wszystko się zmienia i każdy sobie będzie mógł to dobrać wedle własnego uznania. I tym sposobem można zmienić wszelkie materiały, które dodamy z możliwością zmiany koloru oraz faktury, tak? Czyli tak w tym przypadku, w moim przypadku jest to pierwszy i drugi sześcian, <clears throat> pozostałe mają predefiniowane materiały, więc w przypadku pierwszego i drugiego sześcianu możemy sobie do woli zmieniać fakturę materiału w zależności od tego, co jest nam potrzebne, tak? Jeśli chodzi teraz o to, co ja wolę. Generalnie troszeczkę mało jest tych indeksów, w których można by było zmienić samemu, dobrać kolor oraz fakturę, ale z drugiej strony, gdyby było tego za dużo, to pewnie można byłoby się nieźle pogubić. Stąd też przypuszczam, że Giants stworzył materiały, które są predefiniowane, którymi możemy takie standardowe elementy sobie uzupełnić, na przykład Siedzenia, tak, siedzenia to mamy do wyboru dwa rodzaje skóry i bodajże dwa rodzaje takiego materiału syntetycznego, tak, więc jak gdyby odchodzi nam od konieczność doboru koloru, możemy skorzystać z materiału z góry założonego, więc to już każdy generalnie sobie, każdy z Was będzie sobie robił to podług własnego uznania, tak. Troszeczkę taki chaotyczny może ten poradnik, ale myślę, że takie podstawy będziecie w stanie sobie wyłapać i na podstawie tego, co ja robiłem, odtworzyć również na swoich komputerach to, co ja tutaj tworzyłem, tak? Tak jak powiedziałem, dla prostego modelu to jest krótka piłka, chwila, moment i sprawa załatwiona, tak? Natomiast dla modelów już takich bardziej zaawansowanych, no niestety tutaj zabawy jest co niemiara. To tyle, jeśli chodzi o dodawanie tekstur UDIM. Myślę, że każdy we własnym zakresie już sobie, że powiem, i we własnym zakresie i wedle własnych preferencji to dodawanie tych tekstur usprawni, tak, zrobi to pod swój gust, tak. Także z mojej strony to jest wszystko. Trzymajcie się i miłego dodawania UDIM-ów do modelu. Cześć.